Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie w energetyce na 9 sierpnia 2025 roku. I co jest najważniejsze jutro? Najważniejsza jest pełnia. I generalnie, proszę Państwa, nieraz się mówi, w pełni wszystko się spełni. Czy nam się pospełnia, to zobaczymy, jak to wyjdzie i tak jak gdyby to też będzie sprawdzian, co robiliśmy przez ostatnie 2 tygodnie, czyli od nowiu Księżyca do pełni. I teraz tak, 9 sierpnia, 9 sierpnia to jest 221 dzień roku, Słońce w znaku Lwa, Księżyc w znaku Wodnika. I teraz jakie są aspekty? Oczywiście pełnia w znaku Wodnika zachęca nas do takich, bym powiedziała, innych zachowań niż zazwyczaj, do nielękania się, żeby zaryzykować, do otwarcia się na różnego rodzaju nowości i takie nieuklepane działanie. Pełnia będzie o godzinie 9:54, czyli to jest opozycja Słońca z Księżycem i albo się przyciągają, albo się odpychają. Miejmy nadzieję, że dobre rzeczy będą się dla nas przyciągały. I jaki jest jeszcze aspekt? O 4:51 Mars w opozycji do Saturna. To nie jest najlepszy aspekt. No tutaj Mars może rozbijać struktury. Ale chciałabym zacytować, co jest napisane w astrokalendarium, dlatego że jest taki bardzo ciekawy układ planet, tak zwany latawiec. To, co przeczytam, zagmatwane, ale uważam, że warto, żebym to przeczytała, bo wiecie, że ja głównie własnymi słowami, ale nieraz jest coś, co bym chciała przeczytać i teraz chciałabym przeczytać. I tu jest napisane tak, czyli informacja nie ode mnie, a z astrokalendarium z 2025 roku. I choć pełnia Księżyca zwykle nie jest łatwym i przyjemnym momentem dla duszy i ciała, to jej dzisiejsza manifestacja może być zaskakująca i niezwykła. Znów bowiem na niebie pojawi się szczęśliwy latawiec, to ta figura, którą tworzy Pluton w Wodniku w sekstylu do Saturna i Neptuna oraz w trygonie z Uranem, tworząc głowicę latawca. Jego ogonem będzie niezwykle agresywna i wybuchowa, to co mówiłam, opozycja Marsa w Wadze z parą Saturn-Neptun w Baranie.
Być może zapowiada to dynamiczne, niespokojne, chwilami dramatyczne energie, jednak tak jak gwałtowna letnia burza oczyszcza powietrze, tak samo dusza uwalnia silne pasje, emocje i namiętności. I choć ujawnią się one w spektakularnej formie, przyniesie to ogromną ulgę, poprawę samopoczucia, nastroju i zdrowia. Czyli mówiąc, tak bym powiedziała, językiem przyziemnym, jakbyśmy byli w bębnie pralki, w bębnie pralki, przekopie się, przekopie, przemieli, wypierze i korzystnie zadziała oczyszczająco. Natomiast same oczyszczenie, sam wybuch wielu rzeczy może być taki no, troszeczkę emocjonalny dla nas. Numerologicznie dziewiątka z dnia, ósemka z miesiąca, dziewiątka z roku, czyli całość daje nam ósemkę, czyli jutro dobry czas do różnego rodzaju ruchów związanych z finansami, ewentualnie spraw zawodowych. Być może coś nam się uda kupić, wykupić. I teraz zanim przejdę do wyciągania kart, dzisiaj jeszcze będzie Retrospective Tarot Ciro Marchetti. To karta dziękczynna. To karta dziękczynna dla pani Małgorzaty B. za wsparcie kanału. Karta dla pani Małgorzatko Odwaga. Archanioł Ariel mówi: bądź odważna i broń swoich przekonań. To na dzisiejszy czas. Pani Marta napisała: jutro urodziny mojego kumpla geja, jutro urodziny mojej jednej z najbliższych przyjaciółek też, więc wszystkiego najlepszego. A ja wyciągam karty i już, kochani, wyciągam, wyciągam i zaczynamy dzisiaj od wagi. Co uwagi? Jutro też energetyka będzie wcześniej, bo od południa do może nawet niedzieli mnie nie będzie, więc będę starała się w godzinach przedpołudniowych zrobić energetykę. I już patrzymy, co dla wagi. Dla wagi rycerz buław, czyli generalnie czy waga będzie chciała, czy nie będzie chciała, wejdzie w energię pełni i będzie szybko działała, szybko myślała i sama nie będzie wiedziała, dokąd ją to zaprowadzi. Sprawy związane z mężczyzną mogą być ważne i tutaj mogą być ważne od przyciągania fizyczno-seksualnego, czy jak również w tą drugą stronę od kłócenia. Ale kto się czubi, ten się lubi i może jak się pokłócicie, to się będziecie ładnie godzili. Co dla Skorpiona? Dla Skorpiona szóstka buław, karta zwycięstwa, czyli Porywajcie się na trudne rzeczy. Jeżeli o coś trzeba zawalczyć, zawalczcie. Przyniesie Wam to zwycięstwo. To jest też karta, która mówi, dobrze by było się poruszać na świeżym powietrzu, dobrze by było iść na jakąś imprezę na świeże powietrze. Co dla strzelca? Dla strzelca sprawiedliwość, czyli strzelcy absolutnie nie mogą kłamać, muszą być takie prawdomówne, uczciwe, bo jeżeli okłamią, to się wyda. Tutaj trzeba pracować nad równowagą, to pierwsza rzecz. Druga rzecz, też dopilnować wszystkich spraw związanych z papierami, dokumentami, urzędami, sądami. I idziemy dalej. Co dla koziorożca? Dla koziorożca karta głupiec, czyli ja się cieszę, bo jutro właśnie przyjaciółki urodziny, więc się będę bawiła dobrze i jest to karta, która zachęca koziorożce do pójścia na żywioł i robienie głupich dzieci, cieszenie się życia jak dziecko. No i też sprawy związane z dzieckiem, dziećmi mogą być ważne. Co dla wodnika? Dla wodnika karta cesarz. Karta cesarz jest bardzo silną kartą, mówiącą o tym, że wodniki powinny mieć więcej siły jutro, czuć się lepiej, też umocnić swoją pozycję lub zaakcentować się w każdej sferze, zarówno zawodowej, jak i prywatnej. Co dla ryb? Dla ryb mamy szóstkę pucharów. Szóstka pucharów, bardzo dobra karta, takich troszeczkę, znaczy z jednej strony dobra i warto wspominać dobre czasy, warto odwiedzić miejsca, w których czuliście się komfortowo, fajnie, warto się bawić i robić sobie przyjemności. Też dla niektórych ryb sprawy związane z dziećmi albo zwierzętami mogą być ważne. Co dla barana? Dla barana mamy dziesiątkę pucharów. Dziesiątka pucharów jest to karta poczucia bezpieczeństwa, to jest pierwsza rzecz. Sprawy związane z miłością lub domem będą ważne, ale myślę, że i sobota, i weekend dla baranów całkiem dobry, całkiem spokojny, w miłym towarzystwie syn spędzony. Co dla byka? Dla byka jest pokazana piątka mieczy. Piątka mieczy, karta połowicznego sukcesu, więc z niektórych rzeczy byki będą zadowolone, z niektórych nie. To jest pierwsza informacja. Natomiast też gdzieś tam nerw może je szarpać albo na samych siebie, albo na otoczenie. Co dla bliźniąt? Dla bliźniąt szóstka denarów, bardzo dobra karta. Gdyby bliźnięta chciały iść na jakieś zakupy, to powinno być powinny być one bardzo udane, to pierwsza rzecz. I druga rzecz, jest to taka karta, która mówi, im więcej dasz, nie muszą być to pieniądze innym, tym więcej do ciebie przyjdzie. Więc dawajmy w rozsądny sposób. Co dla raka? Dla raka mamy koło fortuny, czyli raku bądź gotowy na zmiany. Jeżeli coś sam poczujesz, że chcesz zmienić, to zmień, idź na żywioł. Jeżeli coś do ciebie przychodzi, to bierz to, żeby wkręcić się w odpowiednią szprychę koła, a jeżeli coś z twojego życia gdzieś tam się odkleja, odpada, to też się ciesz, zrobi miejsce na coś nowego. Co dla lwa? Dla lwa karta eremita. Wiele osób nie lubi eremity, bo kojarzy się z samotnością. I oczywiście może być to taki trochę dla Was dzień, gdzie możecie się czuć lwy samotnie, ale tak naprawdę jest to bardzo dobra karta związana z mądrością, czyli możecie mieć bardzo mądre przemyślenia, które być może wasze, poprzez w przyszłości rozpoczęte działanie zaowocują dobrymi, długoterminowymi zmianami. Co dla panny? Dla panny ósemka pucharów. Ósemka pucharów to jest mały eremita, czyli też gdzieś panny mogą chcieć odpocząć, mogą chcieć z dystansu spojrzeć na różne sprawy i jak najbardziej jest to dobre. Również dobra karta do wszelkiego rodzaju rozwoju. Kochani, patrzę, że dużo osób ogląda dzisiejszą energetykę, ale jest mało polubień, więc bardzo proszę wcisnąć polubienie, jeżeli jeszcze nie wcisnęliście. I kochani, wyciągnę jeszcze iluminację. Dzisiaj nie będę czytała waszych komentarzy, przepraszam, ale jestem bardzo zmęczona. I iluminacja na jutro. Wielką radością i przywilejem jest zobaczenie siebie w oczach drugiego człowieka. Nie wiem, czy przywilejem, jeżeli ktoś nas dobrze widzi, to oczywiście tak, nie wiem, co sądzić. Może wy macie jakieś przemyślenie. Kochani, dziękuję. Jutro energetyka wcześniej. Pozdrawiam. Pa!